W Młodzieżowym Domu Kultury podsumowano projekt edukacyjny Miejsca, ludzie, wydarzenia. Pamięć o Armii Krajowej na Ziemi Częstochowskiej.
Kilka miesięcy, tyle powstawały prace literackie, plastyczne i multimedialne o dokonaniach Armii Krajowej na ziemi częstochowskiej. Teraz przyszedł czas na podsumowanie. W Młodzieżowym Domu Kultury nagrodzono i wyróżniono najlepszych uczestników konkursu w kilkunastu kategoriach. Organizatorzy są pod wrażeniem jakości i ilości nadesłanych prac.
Byliśmy zaskoczeni, bo tryb, kiedy żeśmy uruchamiali konkurs, to był marzec, to jest okres sprawdzianów, egzaminów, a okazało się, że zainteresowanie spełniło jakby pokładane nadzieje, czyli było duże i zarówno ze szkół podstawowych, gimnazjalnych, jak i ponadgimnazjalnych.
Konkurs był jednym z elementów akcji edukacyjnej Magistratu i Samorządowego Ośrodka Doskonalenia w ramach Roku Najnowszej Historii, którym Ministerstwo Edukacji Narodowej ogłosiło rok 2009-2010. Organizatorom zależało na tym, by młodym nie była obca lokalna historia.
Założeniem było stworzenie pomostu pomiędzy czasami dawnymi, których młodzież z pewnością nie pamięta, do których bardzo ciężko jest dotrzeć, i danie możliwości młodzieży dotarcia do osób, które tamte czasy pamiętają. I to się udało. Tak naprawdę to się udało.
Udało się, bo z dużym entuzjazmem, ale i ze wzruszeniem pracę młodych odbierają także kombatanci, którzy wspierali uczestników konkursu wiedzą i dobrą radą.
Byli ciekawi o akcjach, jakie akcje żeśmy przeprowadzali w czasie okupacji niemieckiej, jak żeśmy organizowali swoje oddziały, o tajnych kompletach, bo państwo wiecie, że przecież to były tajne komplety też. Pytali się, jak wyglądała organizacja, jak młodzi ludzie mogli sobie z tym wszystkim radzić, prawda? Bo każdy z nas wiedział, że w każdej chwili może wpaść w szpony gestapo, być torturowany, zabity czy wywieziony, a jednak wszyscy walczyli o wolność Polski. I mnie na przykład pytano szczególnie o Szare Szeregi, o Armię Krajową też, bo <clears throat> ja jestem, trudno o sobie mówić, ale ja jestem jednym z oryginalnych oficerów, który dostał awans na podporucznika przez generała Bora Komorskiego.
Zdaniem kombatantów projekt przyczyni się do krzewienia pamięci o dokonaniach Armii Krajowej przede wszystkim w wymiarze lokalnym.